Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Gothic. Wychodzimy sobie z naszej wspaniałej chaty, tej z niewielkim baldachimem. Tutaj z tym kolegą już rozmawialiśmy. O, tutaj zobaczymy, co nam ma do powiedzenia Fletcher.
Hej, ty!
Jeśli chcesz się pozbyć swoich pieniędzy za ochronę, wybrałeś zły dzień.
Tak? A dlaczego?
Bo mnie tu nie ma.
To jakim cudem z tobą rozmawiam?
Nek gdzieś zniknął. Zwykle to on patroluje ten rejon. A dopóki nie raczy się tutaj zjawić, Torus kazał mi mieć oko na wszystko.
Ale dlaczego nie zbierasz pieniędzy za ochronę?
Nek zebrał już, co było do zebrania. Więcej z nich nie wycisnę.
Wiesz, gdzie się podziewa Nek?
Nie, i raczej się tego nie dowiem. Jeśli komuś coś o tym wiadomo, to pewnie tutejszym kopaczom, ale oni nie rozmawiają ze strażnikami. A zwłaszcza ze mną, bo wiedzą, że brzydzę się ich robotą. Założę się, że podśmiewają się ze mnie za moimi plecami.
Chodzi o Neka.
Tak?
Żadnych wieści.
Informuj mnie na bieżąco.
No za miły ten Fletcher to nie jest.
Zawsze to samo.
Co my tu mamy? Kowala Huno.
Nie mój problem.
Widzę, że znasz się na swoim fachu.
Jeszcze nikt nie miał powodu do narzekań. I lepiej, żeby nikt tego nie robił. Każdy dureń potrzebuje miecza i to właśnie ode mnie dostają.
To się chyba nigdy nie skończy.
Jak długo zajmuje wykucie jednego miecza?
To zależy. Jeśli chodzi o najprostsze ostrza, wystarczy kilka minut. Oczywiście pod warunkiem, że jestem odpowiednio zmotywowany finansowo. Oczywiście świry pokroju świstaka muszą czekać na swoje cacka nieco dłużej.
Dlaczego? Czyżby świstak za mało ci zapłacił?
Nie, wręcz przeciwnie. Za swój ostatni miecz dał mi sto pięćdziesiąt bryłek rudy. Ale facet lubi bogate zdobienia i takie tam babskie fanaberia, a to oczywiście kosztuje. Hej, ciekawski z ciebie facet, kolego.
No ba.
Zawsze tak się dzieje.
Jak stoisz z pracą, kowalu?
A co cię to obchodzi?
Być może mam dla ciebie zamówienie.
Czyżby? A cóż takiego, jeśli wolno spytać?
Jeszcze się zastanowię.
Wróć, jak naprawdę będziesz czegoś potrzebował. Póki co nie zawracaj mi głowy.
Chętnie spróbowałbym sił jako kowal.
Tylko nie wyobrażaj sobie, że tak łatwo jest wykuć solidny miecz.
Co powinienem zrobić?
Dobra, weź stal i rozgrzej ją nad ogniem.
To się chyba nigdy nie skończy.
Potem rozbij ją na kowadle. Jak skończysz, włóż rozgrzane ostrze do wody, żeby je zahartować. Na koniec trzeba je jeszcze naostrzyć na kamieniu szlifierskim.
Rozumiem.
Oczywiście do tego wszystkiego potrzeba odpowiedniego wyposażenia. Mógłbym ci je sprzedać, jeśli chcesz.
Kogo to obchodzi?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Chciałbym kupić narzędzia kowalskie.
Zobaczymy, co on tam ma.
Skończ tę paplaninę, co?
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
No cóż, na razie nie, mamy na razie tylko trzy bryłki rudy, ale myślę, że jeszcze pobawimy się tutaj jako kowal i coś tam sobie przekujemy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Lepiej się w nic nie pakować.
Czy, czy tutaj mamy jakiś
Nie będę dalej słuchał tej paplaniny.
po prostu kopacze i cień. O, jakaś skrzynia. A, niestety. Wrócimy tu jeszcze kiedyś. Niestety wytrych nam pękł. No pękł, trudno.
Pogadajmy.
Kiedyś kupimy i pewno tutaj się włamiemy. Tak jak już kiedyś wspominałem, jak często będę wspominać, o tu chyba słyszałem
W dzisiejszych czasach.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano.
chrząszcze, będą dla Snafa. Po prostu będziemy grać normalnie. Nie będziemy tam... Wiem, że niektórzy tam próbują co chwilę wczytywać grę, o tu, żeby nie złamał się wytrych, coś, ale ja wychodzę z założenia, że a, nie mogę tego chrząszcza pokonać. Że jeśli po prostu gra chce, żeby nam wytrychy pękały, no to niech tak pękają. Jak będziemy chcieli, to się nauczymy otwierania zamków i nie będą nam tak pękać. Dobra, mięso tutaj z chrząszcza sobie weźmiemy. Tutaj mamy cień.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Czym się tutaj zajmujesz?
Organizuję walki na arenie. Przyjmuję zakłady, pozyskuję nowych wojowników. No wiesz.
Chcę dołączyć do waszego obozu. Możesz mi pomóc?
Pomogę ci, jeśli zrobisz na mnie odpowiednio dobre wrażenie. Najlepsi wojownicy z wszystkich obozów przybywają tutaj, by stanąć w szranki na mojej arenie. Wyzwij któregoś z nich na pojedynek. Zobaczę, co potrafisz i jeśli mi się spodoba, może szepnę słówko w twoim imieniu.
Myślałem, że stary i nowy obóz nie dogadują się
To proste. Raz w tygodniu
Uj, to nie moja
najlepiej.
organizujemy walki,
Dlaczego pozwalacie
wina.
a kopacze lubią patrzeć, jak szkodniki z nowego obozu dostają po głowie.
obcym walczyć na waszej arenie?
Gdy walczy któryś z nich, przyjmuje więcej zakładów, a to dobrze wpływa na interes. Osobiście nienawidzę tych wieprzy z nowego obozu, ale w tych trudnych czasach żaden pieniądz nie śmierdzi.
Nie wiem, czemu tutaj nam dwa dialogi się naszły na jedne, ale myślę, że było to w miarę zrozumiałe.
Przecież teraz nikt nie walczy.
Chciałbym obstawić walkę.
Najbliższa walka odbędzie się dopiero za kilka dni. Będzie ogłoszenie.
Zajmujesz się również szkoleniem wojowników?
Tak, ale nie za darmo. Jak chcesz, żebym cię czegoś nauczył, musisz zapłacić.
Okej, nie mamy umiejętności, ale na pewno będziemy musieli się nauczyć tutaj walki bronią jednoręczną.
Czy to możliwe, że chodzimy w kółko? E, to znaczy, nie wiem, dokąd chcesz iść, ale...
Wrzód.
Co ty? Schowa...
Chyba...
Facet ma dość.
No. O, wrzód proszę, wrzód tutaj miał nawet parę bryłek, no proszę. Dziękujemy, panie Wrzodzie. No tu na razie na pewno nie będziemy z nimi walczyć. Bo tu jeszcze
Co tu robisz?
Ja walczę ku chwale wielkiego śniącego.
jesteśmy o wiele za bardzo za słabi.
Dobra, dobra!
Walczysz na arenie?
Zostałem wybrany przez moich mistrzów, by bronić na arenie honoru obozu na bagnie. Przyświeca mi więc wyższy cel. Walczę, by pokazać niewiernym, jak wielka jest potęga śniącego.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Walczysz na...
Zostałem wybrany. Przyświeca mi więc...
Okej.
Kim jest śniący?
W naszym obozie znajdziesz świętych mężów, którzy odpowiedzą ci na to pytanie znacznie lepiej niż ja. Powiem ci tylko tyle. Śniący będzie naszym zbawicielem. Przyprowadził nas tutaj i z jego pomocą uda się nam stąd wydostać.
Słuchał tej...
Tak, nasze oczekiwanie wkrótce dobiegnie końca.
Nie będę dalej słuchał tej...
W tej chwili przygotowujemy się do rytuału wielkiego przyzwania.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Na czym polega rytuał, który planujecie?
Nasi prorocy przewidzieli, że wspólne przywołanie śniącego jest jedyną drogą do odzyskania wolności. Jeśli chcesz się jeszcze czegoś dowiedzieć, powinieneś udać się do naszego obozu.
No, na pewno się udamy.
Mógłbyś opisać mi drogę do waszego obozu?
W starym obozie znajdziesz kilku nowicjuszy bractwa, którzy chętnie wskażą ci drogę do obozu na bagnie.
To się chyba nigdy nie
Znajdź któregoś z nich i porozmawiaj z nim.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Hej, stary, czemu mnie bijesz? Co ci takiego zrobiłem?
Za chwilę znowu ci przyłożę. Bardzo lubię to robić.
Jakiś świr z ciebie, czy co? Nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
No, miejmy nadzieję, że chociaż na trochę się wrzód od nas odczepi.
No rusz się!
A co tu Kirgo, jaki wściekły już z nożem, z mieczem na nas od
Cześć, jestem tu nowy.
Naprawdę?
razu.
Opowiedz mi coś o zewnętrznym świecie. Już od miesiąca nie miałem żadnych wieści z zewnątrz. Jestem Kirgo. Walczę na arenie.
Jesteś dobry?
W walce? Nie zajmuję się tym zbyt długo, ale wygrałem już swoją pierwszą walkę.
Chciałbym cię wyzwać na pojedynek na arenie.
Co? Ale ja nie chcę z tobą walczyć. Może napijemy się po prostu piwa i pogadamy o zewnętrznym świecie.
Dobra, daj mi piwo.
Proszę bardzo.
Dawaj, dawaj.
Dzięki. Obawiam się, że nie mogę ci zbyt wiele powiedzieć o wydarzeniach na zewnątrz. Prawie dwa miesiące przesiedziałem w ciemnicy. Zaraz potem trafiłem tutaj.
Wielka szkoda. Cóż, trudno. Całkiem nieźle się trzymasz jak na kogoś, kto przesiedział w celi dwa miesiące.
I zamierzam się postarać, żeby tak zostało.
To dlaczego tak ci zależy na walce z jednym z nas?
Chcę zasłużyć na szacunek w obozie.
To znaczy, że chcesz przekonać do siebie Skatiego, tak? Hmm, to jeden z bardziej wpływowych ludzi w zewnętrznym pierścieniu. Może będzie pod wrażeniem, jeśli uda ci się mnie pokonać. Ale jeśli naprawdę chcesz go do siebie przekonać, powinieneś stawić czoła Karimowi. Tylko obawiam się, że on może być dla ciebie za dobry. Jeśli nadal chcesz ze mną walczyć, daj mi znać. Chociaż nie chciałbym ci robić krzywdy.
No cóż, jeszcze jesteśmy za słabi, ale myślę, że pokonamy zarówno i, Ka i Kirgo, i Karima.
Dlaczego zawsze tak się dzieje? Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Zawsze to samo.
O, tutaj jest Mordrag,
Wierzyć we wszystko.
z którym mamy zadanie, ale na razie...
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrag. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Pewnie masz rację.
Naprawdę jesteś kurierem magów?
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
To się już nie powtórzy.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry.
Myślałem, że to się już skończyło dawno.
Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, od co?
Brzmi fajnie.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Pewnie masz rację. Nie będę dalej słuchał tej
Pokaż mi, co masz do zaoferowania.
Wybierz coś.
Myślę, że a, tu specjalnie nic ciekawego nie ma.
Myślałem, że to się już skończyło dawno temu.
Myślę, że jeszcze nie teraz, ale nie ma sensu walczyć z Mordragiem, tylko po prostu niech nas zaprowadzi do nowego obozu. No ale jeszcze nie teraz, po prostu. Co tu parmezan ma nam do powiedzenia?
Niech śniący będzie z tobą, nieznajomy. Jestem tu, by wskazać ci właściwą ścieżkę.
A która ścieżka jest właściwa?
Ścieżka śniącego, oczywiście. Tylko on może nas stąd uwolnić. Guru przygotowują w naszym obozie rytuał wielkiego przyzwania. Zamierzają nawiązać kontakt ze śniącym. Do tej pory przemawiał do nas wyłącznie za pośrednictwem wizji, ale już wkrótce stanie przed nami w pełni swej chwały. Jednak aby to osiągnąć, potrzebujemy jak największej rzeszy wyznawców. Jednocząc nasze siły duchowe, uda nam się nawiązać z nim kontakt. Nasz obóz znajduje się dość daleko stąd, na wielkim bagnie. Mogę cię tam zaprowadzić, jeśli chcesz.
Co mi przyjdzie z przyłączenia się do was?
Może okażesz się jednym z wybrańców, którzy otrzymują od śniącego dar magii? A może dostąpisz zaszczytu służby w świątynnej straży? Tylko najlepsi spośród wojowników mogą należeć do strażników. Jeśli śniący będzie ci szczególnie sprzyjał, może dane ci będzie połączyć jedno z drugim. Najlepsi strażnicy otrzymują również dar magii. Jak widzisz, nasze bractwo otwiera przed tobą wielkie możliwości. Pamiętaj o tym, zanim
Zdecydujesz się przyłączyć do któregoś z innych obozów.
Kim jest śniący?
Śniący przemawia do nas poprzez sny i wizje. Przewodzi nam, odkąd nawiązał pierwszy kontakt z Y'Berionem, pięć lat temu. Wszyscy wyznawcy bractwa wyrzekli się trzech bogów. Teraz modlimy się o zbawienie tylko do śniącego.
Zbawienie od czego?
Od tego przeklętego miejsca naturalnie. Śniący wskaże nam drogę do wolności.
Co powiedział wam śniący?
Zaprowadził nas na bagna, na ruiny starej świątyni. Tam zbudowaliśmy nasz obóz. Dał nam niezależność. Żaden z nas nie musi pracować pod ziemią. Pokazał nam, jaka moc drzemie w bagiennym zielu. Teraz sprzedajemy je innym obozom, otrzymując w zamian wszystko, czego nam potrzeba. Wreszcie obdarzył niektórych z nas darem magii. Magii starożytnej i potężnej, różnej od tej, którą wykorzystywali dotąd magowie tego królestwa.
Opowiedz mi jeszcze o magii śniącego.
Magia śniącego pozwala ci kontrolować rzeczy siłą twojej woli. Jednak tylko wtajemniczeni guru poznali tajniki tej magii.
Też na pewno ten... Oj. Nas coś zaczepił.
Co to jest bagienne ziele?
Jesteś tu nowy, co? Bagienne ziele można palić, to bardzo odprężające.
O, taka marihuana.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O, i szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak? Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai. Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający. Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić. Gdzie jest ten cały obóz na bagnie?
Wyjdź z zewnętrznego pierścienia przez południową bramę. Potem skieruj się na wschód. Najlepiej będzie, jak weźmiesz mapę. Mam tu jedną. Kosztuje pięćdziesiąt bryłek.
Południowa brama to ta przy zawalonej wieży, tak?
Dokładnie.
Zobaczymy, jakie ma
Pokaż mi swoje towary.
Mam tu tylko towar najwyższej jakości.
towary. Bagienne ziele, bryłeczki. No dobra, na razie nic od niego nie kupujemy.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
Cóż, myślę, że znajdę coś, co cię zadowoli.
Spodnie kopacza za pięćset albo dwieście pięćdziesiąt bryłek rudy. No niestety, na takie rarytasy to nas po prostu nie stać. Zobaczymy jeszcze, co tam Fisk ma pomimo tych zbroi.
Pokaż mi swoje towary.
Zardzewiały miecz. No, ząb kopacza, bardzo fajny nawet. Będziemy musieli się powolutku rozejrzeć za jakąś lepszą troszkę bronią. Tu jeszcze mamy, jak dobrze pamiętam, tak jest świstak, on ma dla nas zadanie.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku, ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci sto bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
Dlaczego Fisk nie chce ci sprzedać tej broni?
Trochę się posprzeczaliśmy. <laughs> I to wszystko, co powinieneś wiedzieć.
I?
No dobra.
Dobrze, daj mi sto bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
No to idziemy do Fiska kupić ten miecz. Fisk jest w środku, ale się wścieknie jak
Szybko się uczysz.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże. Kosztuje jedyne sto bryłek rudy.
Dziesięć.
Zainteresowany?
o dziesięć więcej niż chciał Fisk. Niż yy, chciał sprzedać Świstakowi. Zrobimy może innym razem.
Może innym razem.
Wrócimy po prostu do Świstaka i powiemy mu o tym. Mając nadzieję, że po prostu dołoży nam te dziesięć bryłek.
Fisk żąda teraz stu dziesięciu bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe dziesięć bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
Szybko się uczysz.
Chciałbym ku-
Mam tu coś w sa... Kosztuje jed...
Dobrze, weźmiemy go.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
No faktycznie, fajny miecz. Zobaczcie, aż dwadzieścia obrażenia. Ale myślę, że po prostu oddamy go świstakowi. Będziemy mieli, już jesteśmy w stanie mieć nawet miecz, który ma tyle samo obrażeń bez problemu. Jesteśmy w stanie sobie taki wykuć, a doświadczenie zdobyte będzie bezcenne. Mam dla ciebie miecz.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
No to hej. Dobrze, myślę, że którą też mamy, o, już dwudziestą trzecią trzydzieści siedem gotikową godzinę. Jeszcze pierwszy dzień kończy się w naszym gotikowym świecie. I myślę, że kończy się też już nasz ten odcinek. Co prawda był bardzo taki przegadany, no ale niestety tak to jest, że zazwyczaj te pierwsze odcinki w grach zawsze są takie do przegadania, po prostu dużo dialogów, ale za jakich epickich dialogów. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zachęcam do zostawienia łapeczki w górę. Zachęcam również do napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem i koniecznie, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, to kliknij subskrypcję, kliknij dzwoneczek, żeby po prostu nie przegapić kolejnych odcinków z Gothica i z innych gierek. Jeszcze raz serdecznie dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!